Dzień dobry, panie Łukaszu.
O, dzień dobry pani Krystynko.
Dzień dobry.
Proszę, proszę pod szafę, proszę się nie zbliżać.
Oczywiście.
Jest, ja tu muszę przestrzegać rączki do góry, proszę, dezynfekcja. Ja tu muszę wszystko, tył, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, proszę poczekać, bo do rączek mamy inne, jeszcze rączki, rączki, rączki. Zaraz dam rękawiczki. Co będziemy dzisiaj robić?
Panie Łukaszu, dzisiaj chciałem przede wszystkim podciąć końcówki, no i oczywiście coś z tą grzywką zrobić, bo te włosy wyglądają masakrycznie.
Dobrze, proszę nie podchodzić bliżej niż jeden metr.
Absolutnie.
I zapraszam na strzyżenie, a następnie potem sobie przemyjemy, żeby efekt był no idealny. Proszę, proszę delikatnie, proszę odwiesić kurtkę na kracie, nie do szafy. I zapraszam następnie na fotel. Pani Krystynko, już do pani idę. Musiałam sobie przygotować narzędzia. Oczywiście no, mam bardzo fajny teleskopowy tutaj, prawda, grzebyczek, więc no zachowamy tą bezpieczną odległość, prawda?
Mhm. Panie Łukaszu, półtora metra musi być.
No jest, jest nawet, wie pani, no, no nowy sprzęt przyszedł, też muszę się, człowiek musi się nauczyć jakby opanować, ale proszę się, proszę się nie martwić, jakby zacznę tutaj od grzyweczki, dobrze?
Półtora metra minimum. Panie Łukaszu, jestem do pana dyspozycji.
Bo ja widzę, że no dwa tygodnie kwarantanny, a, a pani już po prostu zarosła, no. No zarosła jak, jak po dupy, o, o, widzi pani i już będzie widać. Proszę się nie ma... O, troszkę mi się zygło, ale proszę się o nic nie martwić. Najważniejsze to widzieć na oczy, bo wie pani jak to jest. Grzywka urośnie, to i potem y, no oczy trzeba leczyć, prawda? O! To co najważniejsze to, żem odk- odkrył, o.
Panie Łukaszu, nareszcie widzę świat.
Proszę poprawić, y, że tak powiem, tutaj maskę, bo ja nie chcę, żeby tu pani na mnie chuchała. O, perfekto, proszę pani.
I jak, panie Łukaszu?
Super, proszę jeszcze obrócić się tyłem, al-, y, podetnę końce. Jeszcze, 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 proszę pani, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobrze. I proszę, na boba miało być?
Tak, na boba poproszę.
Dobrze, proszę nie ruszać głową. Jezu, ale będzie fajne cięcie, takie nowoczesne, wie pani, bo teraz jakby z tą techniką y, koronawirusa to takie now-, nowe cięcia są, takie schodkowane. Także proszę się o nic nie martwić, a ja zapominam o tej odległości bezpiecznej. A co się będę pierdolił? O! O, to jest dobre. Troszkę teraz ten, ten bok. O, idzie pani, idzie pani, idzie. No, idzie pani, nie, pani się nie boi. O, o, tak. Wolniej, wolniej troszkę, bo widzę, że pani się spodobało, a tu jednak, o, trzeba troszkę podczesać.
O, i widzi pani, to jest to. Jest to. O, fajnie, fajnie.
Coś czuję, że ta fryzura będzie hitem tego roku.
Proszę pani, ja jestem projektantem fryzur gwiazd polskiej sceny, więc tworzę nowe trendy. Zostawię pani te boczki troszkę dłuższe i teraz drugi boczek. Kręcimy się nie w tą stronę, nie w tą stronę, bo ja jadę slice'em. Ja muszę, wie pani, wolno, wolno, wolno i jedzie pani. Powolutku, powolutku, żeby było tak jak tamta strona, wie pani, to teraz to już musi być ta współpraca jakby. Te kołtuniki z przodu to se pani w domu rozczesze spokojnie. Proszę schować ręce, bo widzę, że pani ma nieokryte. O! O, i to jest, to jest to, co... O, proszę, proszę, jeszcze, jeszcze w tą stronę. Jeszcze, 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 jeszcze. O, wyrównam sobie. Proszę pani, to jest, to jest to. Jeszcze zaraz utrwalę pani. Aha, jeszcze teraz sobie przemyjemy, tak? To proszę jeszcze, proszę jeszcze siedzieć, ja sobie przygotuję myjnię.
Dokładnie, proszę umyć włos.
Pani Krysiu, proszę się zrelaksować, proszę się niczym naprawdę nie przejmować. To, to wszystko minie. Najważniejsze, że jesteście ze mną, wie pani? No, troszeczkę ten sprzęt jakby jest już niepotrzebny. O, wie pani, to mycie to jest...
Super, super, panie Łukaszu.
Mycie to jest podstawa, proszę pani. O, i prawa strona, i środeczek, i drugi boczek, i tutaj z tyłu. Jeszcze tylko teraz pani zmyje ten szamponik i prawie będzie gotowe. Zmyjemy sobie tylko odżywkę. Proszę wziąć głęboki oddech, niczym się nie przejmować. I zaraz y, panią wysuszymy. Pani Krysiu, można iść do lustra, przejrzeć się. Jak ta fryzura?
Panie Łukaszu, myślę, że jest jak najbardziej w porządku. Bardzo ładne cięcie zachowane.
Wiadomo, no widoczność już jest stuprocentowa, grzywka na oczy nie leci, no.
Śliczny bobik. Fajnie uniesione. I nareszcie widzę na oczy. Jednak ten koronawirus nie wpłynął na nie.
Nie wpłyną, no ja przyjmuję, także zachęcam też inne klientki, żeby przychodziły, no jakby, żeby się nie krępowały, no.
Są cudowne.
Wszyscy będziemy tak na ulicach wyglądać, drogie klientki, nie przejmujcie się. Pani Krysiu, płatność kartą czy papierowymi?
Panie Łukaszu, może być papierowymi? Już, już płacę, tylko już wyciągnę.
Do, dobrze, to już.
Oj, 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 oj.
A, widzę, że asortyment jest, no to będzie w takim razie troszkę więcej, trzy rolki, trzy rolki.
Oj, oj, oj. Trzy rolki, tak?
Tak, i proszę tu położyć na półtora metra, nie zbliżać się.
Dobrze. Czy dystans zachowujemy?
Super, bardzo dziękuję.
Oj, dziękuję panu bardzo, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.